And what do you crave? You make me.
Okej, witajcie z tej strony Oskar, a dzisiaj jest ze mną Woseba.
Ja, cześć, powróciłem. To jest trzecia próba nagrania tego, bo albo coś mu się działo, albo się nie działo się.
Dobra, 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 a więc to będzie nasz duo survival na wyspie Island, Island, na wyspie Island, wytyfy, którą zrobił tam jakiś koleś.
Skrzynecka. Skrzynecka.
Pogramy sobie na niej.
Skrzynecka. Moja skrzynecka, nie oddam.
Tu są, no, to Jerzyk przeczyta zasady, a ja zajmę się wyłączeniem deszczu, albo ty wyłącz to, bo ja to jestem kiepski w tych sprawach.
Eee.
Bo deszcz ma nie padać. Dobra, czyli ja mogę rżnąć już?
E, no to sobie że nie, bo to pływająca wyspa, bla bla bla. Wymyśliłem dwadzieścia siedem zadań, a niektóre są trudne, więc mapa na dłuższy czas.
I back! Och! Tak właśnie.
Te, widzę, jesteś pusty. <laughs> Wszystkie zdania są wykonalne, a niektóre rzeczy są pochowane.
Dobra.
Pochwane, sorry. <laughs>
Pochwany.
Tak jest napisane.
<laughs>
Zadania. Zasady.
Dobra, no to te zadania będziemy sobie uzupełniać.
Tutaj za zadania, a tu od razu już zasady.
Dobra, czyli ja tutaj już ścinam.
Nie graj na kreatyw, nie graj na modach, oprócz modów <laughs> graficznych. To jak mam nie grać na modach, jak na przykład mogę mieć mody graficzne?
Dobra, mniejsza z tym, koleś był pewnie, wiesz.
Po- Poziom trudności normal, a czemu nie hard?
Nie mieliśmy mapy.
Nie oddalaj się...
Jak ktoś będzie chciał, to będzie do nas mógł dołączyć z dwie osoby, myślę. Jakieś.
Nie oddalaj się daleko od wyspy. A jak jest to niedaleko? Bo daleko to może być daleko, ale niedaleko.
No nie więcej niż jakieś pięćset kratek, myślę.
Mo, nie, bo jak czytałem tam przy komentarze, to wiesz. <laughs> Możesz zbierać surowce z dna oceanu. Tak, wiem, widziałem, skrzynka tam pływa, jak sobie utonąłem. <laughs>
Dobra.
Przestrzegaj zasady miłej zabawy.
Ej, krów nie ma już w ogóle.
Zadania. Zabiłeś?
Nie, w ogóle była jeszcze druga.
Pewnie gdzieś pływa.
A jest.
Zbud- zadania. Zbuduj domek z byle czego. Zasady. Kurde, nie chcę mi się tych dwudziestu siedmiu zadań.
No to nie coś zasad. Zasady będziemy po prostu pod opisem będą, które zrobiliśmy już.
Tak.
Wypisane, tak. No ja zerżnąłem drzewo.
Później, ale sami... Dobra. Czekaj, ja tu kolejną mam książeczkę. Aha, teraz po angielsku.
Posadziłem.
<laughs>
Dobra, mam
Polska. Map Made in Poland by Mycha.
drzewo, tak. Zrobię craft,
Dobra, Mycha zrobił to, więc te książeczki...
craft box.
Kurczę, odbija mi się. Zostawię do tej skrzynki i... I, i, i góry mamy rzeczkę lawy, nad nami latają jakieś kule niespełnione. Tam jest księżyc, połowa księżyca, ktoś wpierdolił kawałek.
Tak.
Ty wyciąłeś wszystkie drzewa, czemu nie posadziłeś?
Pełni. Posadziłem jedno.
<laughs> A gdzie drugie?
No bo o, tam jest sadzonka, wypada, trzeba będzie zebrać.
Dobra, idę zrobić tam, co sfailowaliśmy kilka razy w odcinku.
Daj mi ten, daj mi, daj mi kilof.
No ja ci wykopię z ten, stone'a i ci dam.
A tu przy, przy... Czekaj, to jest lawa. Jak będziemy mieć wiadro, to możemy zrobić...
Cobblestone'a. Ten.
Mamy cobblestone. Tylko wiesz co, ty nie kop się za, za nisko.
Opcje, pole widzenia.
Radzę ci nie kopać się zbyt nisko, bo to jest, bo to jest taka bardzo latająca wyspa.
Jest krawa, okej. Ej, pieska mam w ogóle tu.
Ej, a jakby co, to jest bardzo latająca wyspa. <laughs>
No to trzeba będzie zrobić takie zejście podwodne, prawda?
No, e, czekaj, wiem co, wiem co, bo na dole widziałem skrzynkę, to wiesz, zrobimy jedno już zadanie, czyli bałwana.
To chyba jest ostatnie zadanie. <laughs>
No to później zrobimy bałwana.
Ale nie, możemy zrobić bałwana. Tylko żeby go zamknąć i będziemy mieli śnieg.
Dobra, nie, jednak nie płynę na dół, bo się szybciej zabiję.
Dobra, mam kilofy. Mieczyk jeden.
O nie, ja już, ja już z głodu, ja już głód, głód mnie czerpią.
No to zgiń sobie.
Nie chcę ginąć, jestem, jestem...
Ja wyrzucę ten kilof drewniany do lawy.
Daj mi, daj mi go, daj mi go, nie!
Ja ci dam ten.
Daj mi go, ja nie chcę, nie chcę, nie chcę, drewniany, nie marnuj materiałów!
<laughs> Masz kołku, masz kilof jeszcze taki.
O, dzięki.
Krowa! <gasps> Mandzio!
Mundzio. O, o, o Jezu.
Nie, Mundziu. Nie będzie Mundziu. Dobra, co my... O, sadzonka. Ui!
Gdzieś krzywo to kopnął.
Czekaj.
<laughs> To nie...
Ja idę zobaczyć po sadzonki. O, ty posadziłeś. Mm. Mm. Głupia krowa.
Co ty, piesku, się na mnie patrzysz? Jest jakieś zadanie z pieskiem, że on tu jest?
Pewnie jest.
Czekaj, to sobie <laughs> przeczytać te, te zadania.
<laughs> Ten wyskoczyć nie może.
No bo zrobiłeś takie wyjście. O kurwa, potwory, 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 potwory.
Jakie potworki? Bo ja mam mieczyk.
Zombie.
O, zabiję go. Może karota wypadnie.
Zostaw mnie! Nie! Nie rób tego! Nie! Nie!
Czyli jest dobrze ustawione. Yeah!
Ła! Zabiję go, czekaj, zostaw.
Idę na pomoc.
Ty ha... Widzisz, widzisz, co się dzieje, jak mi pod kilo włazisz?
No. O, tam jest jeszcze zombie.
Nie, no, nie mogę grzybka posadzić.
Chodź.
Zbuduj domek z byle czego. Idę nakopać dirtu.
Nie, ale zbudujemy taki coś wzorne coś.
Ale na sam początek, żeby mieć z czym, kurwa.
No chodź ty downie, zombiaku. No. Może wypadnie jakieś fajne nasionko.
Zrobimy lepiankę.
Co on zrobił? <laughs> Myślałem, że się utopił zombie.
Oskar.
Co?
Lepiankę robię.
Ej, możemy sobie doić krów. <gasps> Ta krowa ma czarne oczy. I się patrzy na mnie. <laughs>
Weź nie bij, nie bij, nie bij. Za to zombie.
Mam rotten flesza.
No krowa, no nie wjebuj mi się pod dirta.
O, zjadłem i...
W ogóle będę zaraz kichał.
Eee.
Raz. O kurwa.
Kurwa, zjebał komputer.
<laughs> Komputer się zwisnął. Dobra, ja kopię tego kobla, no to...
Ja kopię, ja kopię dirta. Nie wiem, jak ty masz kopać tego kobla. Chyba raczej... E,
Kobla. <laughs>
chyba raczej kopać, a nie kopać. <laughs>
Zobaczymy, tak i... I co tu jeszcze będzie?
A później z tego domku wyrośnie taki piękny domek.
Piękny domek.
Masz, masz drzwi, no masz trzy, masz deski na drzwi.
Co?
<laughs> Ma, kurwa, masz na deski na drzwi. <laughs>
Deski na drzwi mam, ale to...
No daj, zrobimy już pierwsze zadanie. <laughs>
O, tu jest blisko teren, także już wiem, gdzie będę się kopał.
No daj no.
Na ile trzeba na drzwi?
No sześć, no.
Masz. Chyba gdzieś koło połowy ci dałem.
siedemnaście. To zrobię trzy drzwi.
Już biegać nie mogę, no mama mia.
No to idź się utopi odstaw gdzieś tam z tej skrzynki, gdzie są zasady.
O, mam tą.
Tada!
Co ty zrobiłeś?
Pierwszy domek. <laughs>
Dobra, kaktusa. Oj.
No co, pierwsze zadanie wykonane. Można je wykreślić. Dobra, kolejne. Co mamy?
Dobra, mam to.
Zasadź dziesięć drzew. Ile zasadziliśmy? Raz, dwa, trzy, yy, trzy, cztery. Coś, kaktus się bije.
Wiem.
Cztery, mam drzewa, no to jeszcze sześć.
Jakiś dym tylko po mnie poszedł, kurwa.
Zrób łóżko.
To się zrobi, tylko na razie trzeba ten...
Zrób maczkę, ma, maczkę kostna. Kali mówi kali robić.
Ja pierdolę mnie wnerwia.
<laughs> Dobra, zostaw ten deszcz już. A, albo chociaż nie, bo on mnie zagłusza. Kurwa, jeszcze burza. Jebana, wiesz czemu takie burze, tak dość często pada?
Czemu?
Bo jesteśmy na pełnym morzu.
Aha.
E, no kurde, to są zasady. E, rozmnóż zwierzęta, ale to jeszcze nie. No swój wilka. Nabij piętnasty level. Zrób... Nabij piętnasty level! Mała, lagło mnie. Ha, mój jak.
Tutaj ty tego wilka wyprowadziłeś, czy to jakiś inny się zrespił?
E, wilka.
No, bo on tu jest przecież koło mnie wilk jeden.
A nie, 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 to on tu ma być.
We- Weź go może jakoś zaprowadź. Zrób, bo trzeba go ten oswoić. Yy, zrób pole melonów, znajdź diamenty, wykop obsydian, villagera, zbuduj T P do netheru, <laughs> zrób dziesięć glowstone, zrób pięć bloków złota, zrób kaminek, skocz do lawy.
Creeper, o Boże.
Trzymaj moje itemy. <laughs> Zadanie kolejne wypełnię.
Down, no masz.
Trzeba skoczyć do lawy. Przeczytaj sobie, dam ci zaraz książkę. No a w sumie tam w itemach masz moją. W sumie i tak już mnie głód dobija, to co, wypełnimy kolejne zadanie. <laughs> Skoczyć do lawy.
Okej.
Uuu!
O, szkielet! Uuu.
O.
Kurde, co za szkielet.
No i temu mi się nie chce zbierać.
Nie wypadło kości. Creeper tu gdzieś był.
Po zginięciu czuję, że mam lekkiego laga. <gasps> O, dobra.
O, dobra, zrobiłem się tego.
Dobra, mamy już dwa zadania wykonane.
Ui, dobra.
Zbud... I tak musimy, i tak później po tych zadaniach rozbudujemy jakoś tą bardziej wyspę. Zrób kominek. No to jeszcze domku nie mamy takiego, żeby zrobić kominek. <laughs> Postać wielki muchomor. Ja pierdolę.
No, czyli mączkę kostną użyć.
Zabij Endermana kwiatkiem. What the fuck? Sprowadź świnię na dół. Zrób,
No to last hita zrobisz po prostu, prawda?
zrób, zrób żelazne E Q. Dokup się do bad, bad, badrocka. Aha, czyli tak. Wiesz co musimy zrobić?
Co?
Po tym, bo na dole to nie, to to jest taka bardzo latająca wyspa. I musimy zrobić później schody na dół.
O, żelazo znalazłem.
Musimy zrobić coś takiego, żeby na dół się dostać.
No to ja zrobimy, tylko...
Bo jak mamy się do... O, żelazo.
Właśnie wiem, tylko ja bym chciał zrobić tutaj pochodnie, bo nic nie widzę prawie.
No to sobie włącz na pełną jasność.
No to mam.
Ja wszystko widzę. Pewnie widzowie też widzą mój pasek głodu.
Głodu. No, ale może zrobimy tak, że odcinek skończymy i drugi zaczniemy kręcić.
Teraz?
No nie wiem, ile już to trwa.
Ja pierdolę.
Dobra, teraz...
Tam. Czekaj. E, D. E, film nagrane.
Co ty sprawdzasz?
Ile już się to nagrało? To jest szósty, dwudziesty pierwszy. E, zaczęliśmy nagrywać to tu, no, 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 no. To jest, to są chyba te dwa nieudane. No, te dwa nieudane. My to jeszcze nagrywamy. Od jakichś...
Hej, hej.
Od, nie wiem, dwunastu minut.
Znaczy jeszcze, okej. Okay.
No, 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 no.
Wsadziłem drewno tu ten. O, drzewo już.
Ej, ej, mam pomysł.
Jaki?
Żeby zrobić żelazny kilo.
Co ty, na razie się nie opłaca.
No bo znalazłem redstone'a. <laughs>
Babcia rok! <laughs> Dobra.
Cio.
To będzie przez całe wakacje kręcone. Zobaczymy później też coś. Jak chcecie, to podsyłajcie jakieś mapki, jak macie pomysły, piszcie, cokolwiek.
<laughs> Dokup się do... do... Wysać T N T. Wsadź na świ-, wsiad, wsiadź na świnię, zrób bałwana.
Wsiadź na świnie.
Zbuduj platformę w chmurach. Zrób sześć bloków książek.
Dobra, już mam kobla tutaj, także moglibyśmy budować to zejście na sam dół. Coś. Tylko trzeba...
Nic nie ma z redstone'em.
No to my sobie dodamy zadanie z redstone'em jakieś. Do zrobienia czegoś tam.
Zrób wyrzutnię z T N T. Wiesz co, ja mam bardzo fajny pomysł na zakończenie serii.
<laughs> Dobra, na razie początek jest.
Ale zajebisty.
Posadzę następnych... Jerzyk, posadzę następnych pięć drzew, czyli już będzie zadanie zrobione.
O, Oskar.
Co?
Yy, alarm.
Co, już jest woda?
No. <laughs> Idę po tą skrzynkę, co tam jest.
Czekaj, ja tylko zrobię... Ja tu położyłem tą skrzynkę.
Nie tą. Tu gdzie jest? No dobra. Później się ją wykopię. Ej, no bo nie widzę. No nie widzę. Wody!
Co jak przepalę drewno się stanie?
Wody!
Co ty masz tam? Downa masz czy co?
O nie, ej. O! O! Już nie tam. <laughs> Aha, tylko teraz znaleźć wyjście stąd.
A co ty wziąłeś tam?
Co, skrzynkę próbuję wyjść. Bo na samym dnie jest. Znów tonę.
Tylko nie zgiń.
Łatwo powiedzieć. <gasps> Weź, weź mnie stąd. A ty tam jesteś. Tam jest wyjście, dobra. W sumie do tej skrzynki nam nie potrzeba. W sumie dlaczego zrobiłem tak daleko ten wykop? W sumie to czekaj. <laughs> Tu jest skrzynka, co nie? Więc najbliższe wyjście gdzieś tu powinno być. Jest. Yep. Ehe.
Co ty nam robisz?
Ja wykopuję wyjście awaryjne.
Czy wiesz, jak tak ciężko kopać? Wiesz co, muszę, potrzebuję siekierę.
Czemu?
No bo potrzebuję.
No jestem blisko ciebie strasznie.
<laughs> Cześć, <laughs> masz siekierę?
Nie mam, a po co ci siekiera?
No bo trzeba tą skrzynkę wy-, wyrąbać jak najszybciej. Bo wiesz, tlenu mi nie starcza normalnie. Serio? Znowu deszcz? Ej no, ej ten piecyk i to, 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 to wiesz, chowaj do tego. Hmm. Hmm. Aha, siekiera. Siekiera tu, siekiera tam, burza napierdala.
Hmm, ja chciałbym zrobić zejście, ale nie wiem jak.
Idę na pie... Chłopie, ja tu mam proelowe zejście, patrz. Uuu. I tu jeszcze na dole coś jest. Ej no. Aaaa! Aaaa! Aaaa!
<laughs> Down!
Znów. O, creepery!
Tylko żeby nie buchły.
No się same... Właśnie, pomysł, same, same się pozabijają. Kaktusy tu. <laughs>
Ja piernicz.
Chodźcie, creepery, chodźcie.
Okej, tutaj zbudujemy.
Coś, coś wam chodzenie nie wychodzi. Zabiję, dobiję. Zaschmytuję.
Down.
<laughs> O kurwa, jak on...
I jeszcze wszystko poniszczyła pewnie.
Oczywiście. Fuk, <laughs> sam postać chodziła.
Co za debil.
<laughs> Nic się nie stało. Wyklepiemy to. Dziurę zrobiło.
Kurwa mać, ty przyjebie.
Skąd ja mam tutaj żelazo beko, jak wsadziłem do pieca? Chociaż mogłem wyjąć. Jest! Zasady. Ej, ale ja mam piasku, nie, nie lep tego. Patrz.
Już masz wykonane jedno zadanie, wysać T N T, kurwa. Wsadziłeś Creepera.
Nie było wysać creepera, było wysać T N T.
A weź.
O kurwa. <laughs> Ale pierdolnęło.
Debil.
Dobra, na szczęście mamy kaktusy. Zobaczę, czy tam na dole nie ma żadnych itemów. O, ej, na dole są itemy. Jeszcze raz popłynę po nie. Dobra, mam itemy. Jest! Jaki fart. Uratowały się ten, rap, e, ten lapis lazuli i e, śnieg. I skrzynka. I
A coś się nie uratowało?
parę kaktusów. Chyba dwa kaktusy mi się nie uratowały. Już mi się zdaje. A tak to wszystko jest.
Chodź mi schody pomóż robić.
Oprócz mojej siekierki i kilofa. <laughs> Skąd ja wezmę teraz? Ech, znów zginąłem. Jezu. Czuję, że tu będzie dużo deadów na tej wyspie.
Wow. wow. Okej, to kończymy. Może kończymy odcinek, co?
E, tak, tym, e, tym pięknym wybuchem e, kończymy e, odcinek.
Pierwszy odcinek z serii tej.
E, I więc tak, muszę wejść tu, bo mnie tam laguje lekko.
No to zakończmy ten odcinek.
No, w naszym pięknym, e, naszej pięknej kopalni. Co ty tu budujesz?
Schody i widzimy się w drugim odcinku, w którym już coś postanowimy większego zrobić. No to ja się z wami żegnam.
No ja też, no cześć, no i idę znów zginąć.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Jebany.
Ja pierdolę. Ale napierdalał.
Co napierdala?
Ja w ogóle mi któryś drugi trochę. I to ostatnia piosenka. Co kurwa najtrudniejsza jest. Woda stoi. Stoi woda. Pyk, pyk, pyk. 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 No i wody już nie ma, nie ma już wody.
Czarna zginęła.
Co czarno.
W kaktusach owce. Było trzy owce.
No. Patrz jaki Matrix. Dajcie mi wejść do mojego domku. Kupię zwierzęta.
Ja idę, zacznę obrabiać ten filmik.
Mhm.
Camtasia Studio. A ty chcesz to coś tutaj rób.
Ja tu obrabiam swój domek. No teraz jest lepszejszy.
Poczuj szybkość, płać szybciej z Visa.
Hey there, sexy. Now that intro is pretty cool. Well, guess what? You can have it. It's a